It's me.
Old school.
Hello.
Witajcie wszyscy fani starych gier, tutaj Oldschool i zapraszam was na kolejny wspaniały odcinek Donkey Konga. Jesteśmy w Kremlandzie i zostały nam ostatnie poziomy do bossa. Także myślę, że w tej rundzie sobie załatwimy bossa nawet. I zobaczymy, co tam dalej pójdzie. Teraz jesteśmy w jedynym poziomie bagiennym na tej planszy. Czy mapce, krainie, jak zwać, tak zwać. I nie jest to łatwo. Otóż postaraj się, żeby dowalić tutaj maksymalne stężenie wrogów. Jak widzicie, jest ich tu pełno. Skrzynek także. O, nie udało się. A to wszystko po to, żeby nam utrudnić życie. Bo taki gracz jak ja zobaczy, o, skrzyneczka, na pewno coś w niej jest fajnego. Nawet może być tam życie. Uuu. No i taką skrzynkę ciągniemy przez nie wiadomo ilość wrogów, bo to oczywiście nie jest jedna jedyna skrzyneczka, tylko tam jest tam jest kilka ich w środku. No pięknie. Dzięki. Super. Bueno. Uuu. Nie poddajemy się. Dajemy jeszcze raz. Diddy jest tutaj o wiele ciężej póki co, bo tak to byśmy mogli sobie po prostu przelecieć przez te ważki, a tak to przeskakiwanie jest trudniejsze. No ale cóż. To powiedział, że stare gry są łatwe. Okej, kolejny pieniążek do kolekcji. Mamy ich już 18. Nie wiadomo, gdzie my to użyjemy. Tutaj widzicie, mamy takiego sympatycznego jeża. Niebieski jeż, który nas wyrzuca w powietrze. Oczywiście możemy od niego oberwać, także trzeba się go wystrzegać na swój sposób i nie włazić w niego, póki nie trzeba. Tutaj, jak widzicie, mamy też pełno sępów i skrzynek w skrzynkach. W środku są zazwyczaj pierdoły. Wow, było blisko. Także nie ma sensu się nimi przejmować za bardzo. Wiadomo, może być w środku kula do bonusu, ale póki co tam są same śmieci. Tu sobie przeskoczymy. Okej, ostrożnie, ważka. Leci sęp. Okej, pudło. Drugi sęp. Okej, beczka z mapką to nam się nie przyda. Warto mieć taką skrzynkę mimo wszystko na zapas, jakby nas miał wylecieć wróg. Bo nie ma sensu się spieszyć tutaj. Bo po co? Okej. Powtórka. Oj, super. Dobra. Tutaj mamy bonus. Gdzie nas wyszczelił? Wow, ty w życiu. Fajnie. Cześć, beczko. A to lecimy jeszcze raz. Super.
Tak lubię bagienne poziomy, że chciałem go jeszcze raz zrobić. Skąd wiedzieliście? Dobra. A z takich pierdół poza światem Donkey Konga obecnie... A, trafiłem. Jak widzicie, nagrywam diabełki. 4 odcinki już czekają w zanadrzu. Także ze spokojem robię sobie zapas na wypadek, gdybym nie miał czasu nagrywać, bądź też, co gorsza, by się urwał internet. Znowu. A drugą sprawą jest to, że znalazłem na Facebooku taką ciekawą opcję, a mianowicie promowanie osoby bądź też firmy. Takie tam... Twarz. Takie tam pierdoły. O. Testowo założyłem sobie taką stronę dla redaktora, czy kogo tam wybrałem. I zobaczymy, co z tego wyniknie. Strona działa trochę inaczej niż typowa z imienia i nazwiska. Ma tam swoje prawa, ograniczenia i zalety. I wystarczy tylko polubić, nie trzeba dodawać tej osoby do znajomych. Także myślę, że to jest o wiele łatwiejsze dla niektórych. I ci, co oglądają moje filmiki na bieżąco i dotrwają dłużej niż parę sekund materiału i słyszycie to, co mówię teraz, kliknijcie lubię to na udostępnionym na Facebooku linku. Bo mam zamiar się, póki jest mało ludzi, przerzucić na tamto. Jak się nie uda, to po prostu zostanę przy tym z imienia i nazwiska. Bo tak jest dobrze póki co, ale może być zawsze lepiej. Kurczę, nie udało się. Musimy uważać. Jeden sęp. Drugi sęp. Tutaj przeskoczymy. Wow, chciałbyś. I tu sobie ominiemy tego jeżo zwierza. Skoczymy. Jest, beczka. Mamy połowę poziomu. Szlak. I teraz będziemy kombinowali, jak się wrócić do tego bonusu, co tam został. Na pewno się jakoś da. Zobaczmy. Okej, to było głupie. Tutaj mamy ważkę. Okej, super. Tylko... O, jej, dało się. Tylko teraz pytanie... A nie, tutaj mamy drugą małpę. I w tym bonusie mamy zebrać sobie wszystkie gwiazdki. Spoko. Mamy podrzucić partnera i przy okazji nie wlecieć do wody. Nic trudnego, tak myślę. Chyba się poślizgnie nam nogę jakoś. Jeszcze 3 gwiazdki. Okej, jest pieniążek. 40. Bardzo ładnie. I mykamy dalej. Mamy tutaj połowę poziomu zaliczoną. Zobaczmy. Tylko małpka. Fajnie.
Mówi się trudno. Zmienimy sobie na Dixie. Będzie nam łatwiej tutaj podróżować. Skoro tam jest beczka z małpką, to my sobie to podarujemy. I tu przeskocz... O, chciałbyś. I tu sobie poskaczemy z pałki wodnej na pałkę wodną. Okej. Jest pytanie. Góra, dół. Super. Jak widzicie, autorzy nam nie oszczędzili wrogów. Także trzeba się tutaj mieć na baczności. O, chciałbyś. Jeszcze jeden. Tego też nie. I tutaj, wow. Dosyć szybko zjedzie. A, już ci mam. Prosto. No i kto powiedział, że stare gry są łatwe? Nie wiem, jak tutaj trzylatek by miał sobie poradzić. Według deklaracji na opakowaniu to jest gra dla trzylatków, bodajże. Ale ważne, że tu nie ma przemocy, nie ma krwi. Są urocze małpki rzucające i zabijające owady. Oraz ssaki, oraz gady. Dobra, 41. pieniążek za nami. Klikniemy save'a. Nie ma sensu się wracać na połowę poziomu. Zobaczmy, co tu nas czeka. Krokodyl, spoko. Beczki słyszę. Ale mamy Dixie, to nam nie są potrzebne. O, dobra, myliłem się, ta jedna była potrzebna. No i tu mam skrzyneczkę, tajemniczą jedną skrzyneczkę. Zobaczymy, co się w niej kryje. Banan. No dobra, jeden banan. Spoko. Aha. Cyk, cyk, cyk. A, pięknie. Jeszcze jeden. To jest ciekawe. Uuu, deka jest tam. To sobie quick save'niemy. Nie. Wow. Czyli ta beczka nie. Teraz. A, jej, deka. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Tutaj mamy kluba kiosk, to zostawimy na koniec gry. I przechodzimy teraz do Rambi Rumbu. Rambi to chyba jest nasz nosorożec, jeżeli mi pamięć nie myli. Zobaczmy, tam na górze nic nie ma, spoko. I znowu jesteśmy w ulu. I tu znowu oczywiście nasz ulubiony miodek. Trzeba uważać, żeby nie wlecieć. Zobaczmy, co tam się kryje na dole. A, czyli niewiele. O, małpa <clears throat> zżera miód. No dobra, niech będzie. Wow, bardzo blisko. Krokodylek! Jest pytanie, co tam jest na dole? Aż mi oczy, żeby sprawdzić. A, skok wiary.
Fajnie. Tutaj w środku była małpa, to sobie odrobimy stratę. O! Skacz, Diddy, skacz! Bądź zwinną małpą. Widać mu się nie udało do końca być zwinną małpą, trudno. Jeszcze jeden krokodylek. Okej. Tam trzeba się dostać jakoś. Tam jest banan. Banany są bardzo ważne. Dobra, wow. Fajnie. Ważne, że żyjemy. Chociaż przydałaby się druga małpa. Nie powiem. Korci mnie, żeby się zabić, żeby ją zdobyć. O. Okej. Ciekawi mnie, co tam było. Dobra, nie przeskoczymy ze... Wow. Okej, spoko. Dzięki. No, jeszcze raz poszatkował na koniec. Miodzio. Dobra, to dajemy jeszcze raz. Zwarci gotowi? Żeby się zmierzyć z tymi wszystkimi osami. Dobra. Mamy Diddy. Mamy Dixie. Mamy też osę. Siup. Ja! Było blisko. Okej. Mamy też życie. Bardzo fajnie. Kolejnego krokodyla. Okej, super. To jest pytanie, jak się tam dostać? O! Nie, nie udało się. Może z tej strony? Też nie. Może tu? Też nie. Kurczę, trzeba się tam jakoś dostać. Pytanie tylko jak. Tu jest haczyk. Oj. Nie, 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 nie. Okej, czego my się chwyciliśmy? Nie wiem. <laughs> Ale wolę nie wnikać. Okej, dajemy jeszcze raz. Next save, zobaczymy, czy się w ogóle tam da dostać. Nie. Może tu? Też nie. Nie! Też się nie udało. Dobra. Z przelotu też się nie da. Tam jest jakiś sekret, ja to czuję. Tylko jak go zdobyć? Nasza słodka Dixie może latać, ale to nie wystarczy, żeby się tam dostać. Może tutaj? Też nie. Szlak, szlak. Nie o to mi chodziło.
No prawie, kurczę, no prawie się. Coś tam jest, coś tam jest, ja to czuję. Didi nie. Skoczył tak daleko, jakbym się spodziewał. Szkoda, że rzucając małpą się nie możemy przyczepić do miodu. Dobra, zmieniamy sobie na Dixie z powrotem. I chromolimy to. Jedziemy w górę, tu widzę osę. Ambitną. Tutaj krokodyla. O, nasze szczęście udało się go zabić. Aha! Tutaj jest sekret, w takim sensie. Dobra. Czyli tam... A nie, tam u góry jeszcze jest dalszy. A, to tak to idzie. Powolutku. Okej. Czyli ten poziom jest dosyć skomplikowany, ponieważ nie idziemy typowo góra do góry. Przed siebie. Łaj. Już zrobię quick save'a. Tylko trzeba tutaj łazić po różnych płaszczyznach, czyli się cofać, iść w górę, iść w dół. Fajnie, bardzo fajnie. Rozbudowali tą konwencję standardową. Przez to poziom nie jest taki nudny i sztampowy. O. Okej. Jest pytanie. Dobra, ryzykujemy. Jest! Ryzyko się opłaciło. Wow! Was close. Okej. Zmieniamy sobie małpę. I skoro tu jest wieszak, to my sobie skoczymy. Okej. Okay. Prawie. Kurczę, skomplikowany ten poziom jest. Bardzo mocno. Okej, udało się. Tutaj strzeżę osa jakiegoś pieniążka, ale sobie tego nie weźmiemy. A, jest bonus. Wspnij się w górę. Żeby to było tak proste, jak się wydaje? Na pewno nie. A jednak. No proszę. Gdzie nas wyrzuci? Okej. Tutaj jesteśmy. Skok wiary. Tutaj pacjent z tasakami. Chciałbyś. Nie ze mną te bariery. Oj, długi skok. Zamieniam się na Dixie. Nie ma sensu ryzykować dla głupiego życia. O, jest dobra beczka. Tu nic nie ma, tam jest tylko ta osa. Zobaczmy, co się stanie, jak zlecimy tutaj w dół. Coś tu jest? Nie. Okej.
Gdzie my lecimy? Ho. Czy my idziemy w lewo, czy w prawo? Ho. Wow. Czy my jesteśmy tutaj z powrotem? O Boże, się cofnąłem przez przypadek. Wow, kicha. Dobra, mamy jeszcze jedną małpę. Mamy 0 małp. Okej. Skaczemy sobie jeszcze raz. Jak ja głupi, przecież miałem połowę poziomu zaliczoną. Szlak. Dobra. Trudno się mówi. Zamiast sobie pokazać nad rozlanym mlekiem, bananem, czy co by ktoś chciał. O, udało się. To robimy to jeszcze raz. Zwłaszcza, że bonus był prosty, to nic się nie stało. Zmieniamy sobie na Didiego. Naszego skoczka naczelnego. Okej. I lecimy po kolejny... O ty, prawie. No jakim cudem, no. Dobra, ważne, że zaraz weźmiemy beczkę. Dobra, to się liczy najbardziej. Te osy, co tu strzegą? Nic nie ma. <laughs> To faktycznie nic nie ma. Chyba zrobię odcinek Donkey Kong 100 sposobów na śmierć. <laughs> Zaszatkowanie numer 17. No i dobra, mamy beczkę za sobą. Teraz pójdziemy sobie tutaj i zobaczymy, co nas tu czeka. Tu mamy nosorożca. Dobra. I teraz mam pewną zagrychę. Tam jest deka, jak widzicie na górze. Tylko za Chiny jej się nie da wziąć. Powinniśmy być tu zwykłą małpą, ale nie da się. Sprawdzałem. O, pięknie. Nie wiedziałem, że się tak da. Fajnie. Czyżby to była skucha ze strony autorów gry? Kto wie? Dobra, to sobie weźmiemy życie. Save'niemy. Co by nie było. Lecimy tam, a sprawdzimy, co tam jest na dole. Nic tam nie ma na dole. Siup. Oj, mendo ty. Dobra, skok. Jeszcze raz. Powtóreczka.
Raz, dwa, trzy, siup, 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 siup. Okej, lecimy dalej. I tu goni nas wielka osa. Wow! Urozmaicenie widzę, spore. Na szczęście mamy grubą skórę. To te czerwone osy nam nic nie zrobią. Gorzej z tą wielką, bo jej nie możemy zabić. O, proszę, pięknie. Mamy dwie małpy. Sobie zobaczymy, co tu nas czeka na górze. Chyba nic. Sprawdźmy. Czy ta osa doleci tutaj? Chyba nie. To sobie polecimy. I się cofniemy jako małpki zwykłe. Zobaczymy, czy coś się da. Nie, nie da się. Ciekawe, po co to wszystko. Nie da się stąd wyjść też w ten sposób. Także to myślę, że to jest kucha po prostu. Żeśmy się głowili. No i dobra, został nam tylko King Zing Sting, nasz boss w tej arenie. Zakończymy sobie na nim odcinek, także przejdziemy do niego od razu. I uwaga, to jest jeden z tych fajniejszych bossów, ponieważ walczymy tutaj jako nie małpki, a papuga. Jest to bardzo fajne urozmaicenie nudnych, sztampowych bossów. Ok. I naszym celem jest tutaj to żądło. Musimy tak walnąć tą osę w tyłek. Ona się tak trochę wpienia. Okej. Oj, prawie. Dawaj w odłok, dawaj w odłok. Dawaj. Okej. I teraz jest czerwona, wkurzona osa. I strzela w nas swoimi kolcami. Jak się odwkurzy, szlak, dzięki. To wraca na standardowy szlak osi. Dawaj go. Dawaj. Dawaj w tyłek. Przecież to nie zaboli, oso. Daj spokój. Prawie. Prawie. Dawaj, kurde, dawaj. Szlak. Na ślepo strzelam. Jej, udało się.
Jest pytanie, czy nas nie piewalnie. Mamy przecież jedną mapkę tylko. O, szybko lata. Skubana. I teraz jak ją trafić? Dobrze, czekamy sobie tutaj. Okej. I dawaj. Dawaj ją, dawaj. Wow. Chodź tu, głupia oso. A, dupę ci. Dobra. Teraz jeszcze szybciej strzela. A ty w życiu. No tak, zapamiętać. Po wkurzonej osie leci ona w górę. Dobra. Dajemy to jeszcze raz. Dwie pieniążki, a co? Dzień dobry. Raz dupcie. Drugi raz dupcie. Uciekamy sobie na samą górę. Uciekamy sobie na sam dół. Pa, pa. Nie zdążymy za nią nadążyć. O ty, o ty, o ty, o ty. Masz ty. Jeszcze jej nie trafiłem. Nie, no to zniewaga krwi wymaga. Nie mojej. Jest. Jeden raz. O, się wkurzyła. Wkurzona osa to nic dobrego. Ej. Dawaj, dawaj. Jest. To nas strzela. 2. 3. Okej. Już się uspokoiła, widzę. Tak szybko nie lata. Także będzie nam łatwiej ją trafić. Raz. Okej, sewniemy sobie, bo co mi tam. O, teraz to dopiero lata. O, kurczę, nie wymierzyłem. A! D, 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 d. Aha. No spoko. Prawie. Mhm. Panie. A, perfekt. O! Co to jest? Mała osa? Chroniona przez wiele os. A, zmieniła się w taką duperelkę małą? Spoko. Chodź tu. O Boże święty, ty szybko latasz. No, i zaliczona. Jej, papuzi taniec. Ty, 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 ty.
No i witajcie w Gloomy Gulch. Tutaj sobie zakończymy. Pokażę wam tylko, jak wygląda ta kraina. Ponuro, strasznie. Ach, to lubimy. Dobra. Mam nadzieję, że odcinek się wam podobał, jak zwykle. I zapraszam was do innych serii. MediEvil, Demon Crest, Duke Nukem, który de facto mi się save skasował, ale co tam? Jim. No i oczywiście na przyszłość jeszcze do kolejnej serii, które tam powstaną. Mówi Oldschool i do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć!